Polecam super turniej.
Polecam wszystkim udział w Tymbarku, bo naprawdę super turniej i super zabawa.
Jesteście zwycięzcami, uśmiechajcie się, bo pamiętajcie, jak się śmiejecie, świat jest lepszy. Udanej zabawy, dziękuję.
Finały wojewódzkie Pucharu Tymbarku w Bytomiu, 25. edycja. Dzisiaj gramy na 12 boiskach w kategorii U12 chłopców oraz dziewcząt. Jutro zagramy w kategorii U10, również chłopców i dziewcząt, i w piątek ostatniego dnia najmłodsi kategoria U8. Łącznie we wszystkie 3 dni przyjedzie tutaj 165 drużyn, czyli około 1500 dzieci. Awans do finału ogólnopolskiego, który odbędzie się na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Walczą kategorie U12 oraz U10. Najmłodsi kończą tutaj.
No, grało się bardzo dobrze, mocni przeciwnicy. Bardzo się cieszymy z awansu i chcemy pokazać, że to nie jest przypadek. Ale gdyby nie nasz kolega w półfinale, Jakub Jarek, to byśmy tu nie doszli.
Dla mnie to jest najlepsza zabawa, taki mega fajny turniej, bardzo mi na nim zależy. Niestety to już jest moja ostatnia edycja.
Tymbark, super przedsięwzięcie dla dzieciaków, super rozwój, przede wszystkim gra fair play, wpajanie zasad dobrej zabawy, uśmiechu na twarzy. Dla rodzica ogromna duma, że akurat córka może tutaj po raz piąty na tych zawodach wystąpić.
Cieszymy się, że jest jak jest i że gramy u nas w finale. No, będziemy teraz robić wszystko, żeby wygrać ten ogólnopolski turniej.
Oczywiście, naprawdę wielka radość, to zarówno dla mnie, jak myślę, że największa radość dla tych dzieciaków tutaj, bo to jest dla nich wielkie przeżycie, że będą mogli reprezentować naszą szkołę, a przede wszystkim miasto Częstochowa na finale ogólnopolskim.
Oczywiście, no, zawsze się cieszymy. No. Po takim sukcesie nie spodziewaliśmy się, ale udało się. Także.
Podwórka! Moi drodzy, jesteśmy rozgrzani, jesteśmy gotowi. Wielkie brawa, dziękujemy wam serdecznie.
Tak, w 10. serii rozstrzygnęło się nasz awans do półfinału. Teraz chyba przy siódmej serii skończyło się naszym zwycięstwem. Mecz był wyrównany i myślę, że sprawiedliwy wynik, a karne to tak jak powiedziałem, loteria.
Prezentacja kategorii U8. SP5 Zawady. Już triumfuje, już się cieszy.
Ciężki turniej, ale dużo zabawy było.
Przygotowaliśmy się właśnie do tego momentu, także jestem z nich bardzo dumny i one z siebie powinny być jeszcze bardziej dumne i jest to dla mnie naprawdę piękny moment i piękna chwila, spełnienie moich naprawdę marzeń. Także.
Dzięki udziałowi w Tymbarku wiele dzieci może później kontynuować swoją przygodę z piłką nożną, zapisując się do różnego rodzaju klubów, które działają na terenie województwa śląskiego.